W tokacie ten główny, jeden z tych chłopaków, uczniów szkoły muzycznej też cały czas się waha, czy to talent ma większe znaczenie, czy ta mitręga codziennych ćwiczeń jest w stanie go doprowadzić do tej doskonałości.
No tak, to jest, wie pani, to jest jeszcze taka rzecz, że jak ja chodziłem, bo ja chodziłem do szkoły muzycznej i stąd, że tak powiem, mam pewną wiedzę na ten temat.
Na Żoliborzu.
No tak, tak, <laughs> oczywiście. Że były bardzo różne podejścia, wie pani, do tego. Oni nas uczyli, że tak powiem, pewnej etyki. To nie była tylko nauka techniki, czy nauka muzyki, zasad muzyki. To była też jakaś szkoła życia. To znaczy, że oczywiście byli uczniowie bardzo zdolni, którzy liczyli na kariery indywidualne, prawda? To wtedy ci nauczyciele, którzy na nich stawiali, którzy przecież też się chełpili, że to są ich uczniowie i tak dalej, to oni ich mitygowali, oni ich trochę uciszali. Słuchajcie, nie wierzcie za bardzo, bo to się różnie może skończyć. I wtedy stawiali za, że tak powiem, za wzór czy za ideał, że samo ćwiczenie, samo, że tak powiem, obcowanie z muzyką jest wartością, a nie kariera, a nie sukces. Tylko że jak pokochasz prawdziwie, głęboko muzykę, to będziesz szczęśliwy. A czy zrobisz karierę, czy nie zrobisz, to jest niepewne i nie wiadomo. A nawet jeżeli zrobisz, to wcale nie jest powiedziane, że będziesz szczęśliwy.
Ale czy taki nauczyciel, który dziś by się pewnie powiedziało, katuje swoich uczniów aż tak trudnym technicznie utworem, jakim jest to toccata Schumanna, to jest dobry nauczyciel, czy nauczyciel powinien bardziej właśnie odpuszczać, tylko zachęcać, bezstresowo?
Tak, ale wie pani, jeżeli chodzi o tę historię z tym konkretnym utworem, przypominam, że to jest utwór, który Schumann napisał mając lat 19, który sam miał problemy z techniką. On uważał, że on nie jest dobrym pianistą i podobno, no to jest trochę legenda, nie jest to udowodnione, ale no taka jest to opinia, że właśnie tę toccatę Schumann stworzył po to, żeby samemu ćwiczyć.
Mhm. Ćwiczyć.
On wiedział, czego mu brakuje i że to mu rozwinie.
Mhm.
A to tam u mnie w tym opowiadaniu to nie jest tak, że ten profesor chce tym utworem, rzeczywiście bardzo trudnym technicznie, ich katować, tylko on im ten utwór zadaje, wpisując tę całą historyjkę, którą on tam wymyślił, bo to jest jego historyjka, przecież tego Schumann, to jest jego interpretacja, prawda?
Interpretację. Mhm.
Że to jest historia o muzyku, który kocha muzykę, prawda?
To jest opowieść o jego życiu.
I że ten utwór wprost muzyką wyraża tę ideę, o której ja tu mówię, tak?
Mhm.
Więc on ich chce, że tak powiem, namówić do tego utworu, ponieważ że ten utwór daje jakoś klucz do głębi muzyki, do tego, co w muzyce jest ważne, a nie ze względów technicznych. Jak on im zadaje fugę Bacha czy etiudy Chopina, to to ćwiczy technikę, a on po prostu w tym utworze widzi pewną myśl, pewną ideę, którą jeżeli sobie przyswoisz, To cię może w trudnych chwilach uratować.
Ale powinniśmy w muzyce doszukiwać się tego clue, czy to jest język, którego w ogóle nie powinniśmy interpretować?
No to jest, wie pani, zresztą to jest temat rozmów w tym opowiadaniu.
Tak, tak.
Oni tam właśnie, że ten profesor, który jest...
Najpierw mówi, że nie, a potem, że tak.
No tak, no ale wiecie państwo, no to jest taka dyskusja odwieczna, bo wiadomo, są różni kompozytorzy. No są kompozytorzy, którzy absolutnie odrzucają jakąkolwiek tak zwaną interpretację literacką czy filozoficzną.
Mhm.
No, że muzyka to jest abstrakcyjna sztuka jak matematyka i to jest gra dźwięków, koniec, prawda?
Mhm.
Jest cała grupa innych kompozytorów natchnionych, czy tam marzycieli, jak o nich mówią. I Schumann właśnie do nich należy, czy wręcz jest sztandarowym takim kompozytorem, który no, wręcz napisał dziesiątki stron na temat swoich utworów. Zresztą nawet nie trzeba czytać tych stron. On miał wielki taki, że tak powiem, taką wyobraźnię poetycko-literacką. Zresztą był, można powiedzieć, niespełnionym pisarzem. Ten ojciec aspirował, był bibliotekarzem, był księgarzem. Chciał być pisarzem. On wyrósł w takim literackim duchu, w związku z czym on projektował na te swoje utwory różne takie historyjki, które moglibyśmy dzisiaj opisywać jako opowiadania. Ale nawet bez tego, jak się słucha całych tych cykli fortepianowych Schumanna, no, typu Kreisleriana, typu sceny dziecięce, typu utwory fantastyczne, to nawet nie trzeba znać tych, czy karnawał, zwłaszcza karnawał, gdzie jest na przykład kawałek pod tytułem Chopin, gdzie jest portret Chopina.
Mhm.
Jest portret Chopina zrobiony na podstawie jednego spotkania z Chopinem. Przecież oni się raz spotkali tam w Lipsku, pokazywali sobie, można powiedzieć dzisiejszym językiem, schwyty swoje. Ja tak, ty tak. I on na podstawie jednego spotkania zapamiętał idiom chopinowski, który jest dosyć charakterystyczny, i stworzył rodzaj pastiszu, utwór w stylu Chopina pod tytułem Chopin. O, tak wygląda Chopin. Więc tak się bawił Schumann. W związku z czym ten mój profesor, który wielbi tego Schumanna, zna się, ma tam takie lekcje pod tytułem Literatura muzyczna, opowiada o tym wszystkim, więc on mi takie bajki opowiada o różne, no bo tak się młodzież się przekonuje, pozyskuje się tak młodzież. I teraz niektórzy zaskakują, a niektórzy nie, no.
Mhm.
I teraz między tymi nawet dwoma bohaterami jest tak, no, że zaskakuje, prawda, ten zdolniejszy, ten Sławek, prawda, który technikę ma fantastyczną, a który takich rzeczy nie rozumie niby. I nagle jak ten mu opowiada, to on jest oczarowany, prawda? Został tajemniczo uwiedziony przez tę bajkę, prawda?
Ukąszony.